Lili uciekła z lekcji. Lili! Lili! A na lekcję matematyki to co? Już tak nabroiłaś dzisiaj. Idziemy na lekcję matematyki. Idziemy na lekcję matematyki. Proszę. Tu czekają na ciebie lekcje. Tablica. Proszę bardzo. Twoi koledzy Max i Nani 2 i Maja. Lili, co jest większe? Popatrz tutaj, co jest większe? 4 plus 2 czy 2 odjąć 1? Co jest większe? To czy to? 4 plus 2, no sprawdź. No naciśnij, co jest większe?
Correct.
Brawo! A teraz 4 plus 2 czy 7 minus 2? Co jest większe? Lili, nie uciekaj z lekcji. Lili, a 6, a po prawej to jest większe.
Correct.
Correct, słyszysz? Zobacz, dobrze. Dobrze, a teraz 6 odjąć 4 czy 4 plus 2? Co jest większe? Jak myślisz?
Correct.
Uuu, dobra jesteś, wow. Dobra jesteś. Max się obija, Nani śpi, a Maja jak myśli, jak tutaj do myszki się dostać, do tej myszki, do koleżanki. A Lili obija się. Tak, obija się. Dobra. 7 odjąć 6 jest większe, czy 4 plus 1?
The correct answer is
Źle, Lili. Tym razem było źle. Musisz się bardziej skupić. No, musisz się bardziej skupić. Tak jak... Zobacz jak ten. A ty w ogóle widzisz z takiego daleka, jak patrzysz? Ty widzisz? Przesuniemy trochę ten ekran. Dobra, 8 odjąć 1 czy 2 plus 3? Co jest większe? Jak myślisz? 8 odjąć 1 to jest ile? 7, dobrze. A 2 plus 3 to jest? Policz na łapkach. Policz na swoich łapkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięknie. To co jest większe?
Correct. Dobrze. Bardzo dobrze. Brawo. Jest teraz przerwa. Tylko siku mi nie rób, tak jak przed lekcjami. Kto zrobił siku? Pokażę to Antkowi, żebyś wiedziała. Taka niegrzeczna. Dobra, idź na przerwę. Idź na przerwę. Tak, możesz iść na przerwę. Bajkę ci puszczę. Chcesz? Koniec filmiku.
Uwaga, uwaga, Capnap Go ma nowe logo, ma nową muzykę i nowe zmiany, które będą w Capnap Go. Historia loga od poniedziałku do piątku. Pa.